Siemasz, siemasz, widzu. Cześć, witam Cię w specjalu. Jak widzicie, mamy tu wielkiego luda. To jest specjal. Ogólnie powiem Wam jedną informację o mnie. Jedną informację o mnie. Bardzo lubię budować. No, to znaczy, może nie tak bardzo, bardzo, ale lubię budować w Minecrafcie. No i właśnie na specjalu przygotowałem coś, co mnie bardzo dużo wysiłku kosztowało, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. To jest... Wow, o nie, o nie. Bo creepery są. Czekajcie, czekajcie. A no właśnie, bo jest noc. Dobra, czekajcie, a... <laughs> Ale słabo. Siemasz. Dobra, i dobra. Sorry widzowie, że ten creeper zniszczył tu luda, ale dobra, no to zaczynajmy prezentację. Oto. Jedna z moich większych budowli. Nie daję już survivala. No i patrzcie, to będzie coś fajnego. Czekajcie, mam nadzieję, że się nagrywa. Bo to jest dla mnie... Tak, nagrywa się. Dobra, widzowie, pierwsza atrakcja. No to tu macie. Nie patrzeć na to jeszcze. Tu, o, działa, działa. Działa tak, jak powinno. Widzowie. Oj. Oj, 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 oj. Dobra. A, zapomniałem kliknąć dźwignię. No to. Nie patrzcie na to, widzowie. Nie patrzcie, nie patrzcie. O. No i teraz. No i czekajcie, to trzeba jeszcze odkliknąć. Odkliknęło się? No. A to nie wiem, czemu się nie odkliknęło. A bo ta woda... A, bo to trzeba dwa razy kliknąć. No cóż. O, tam się coś nie dolało. Aha. <laughs> Sorry za błędy, ale...
Mam nadzieję, że ja tego wiadra nie mam w eku. Nie, nie, zostawiłem je tam. Czekajcie i teraz jeszcze <laughs> wezmę to wiaderko, żeby dolać wam w te miejsca, co nie ma tej wody. Czyli tu to jest jeszcze to miejsce. Cyk, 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 cyk i cyk. I teraz uwaga, uwaga. Wszystkie oczy patrzą na mnie. Zatamowuję wodę, a tym samym zatamowuję rysunek. Nic nie widzicie. La, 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 jestem bożkiem jakimś, no jakby wiecie, jakimś takim druidem. Coś wam tu robię i wy nie wiecie ogólnie, o co kaman. No i teraz odsłaniam wielką rzecz. Ja nie mogę wytrzymać, czy to nie jest przycisk subskrypcji. Serio? Gdybym zamienił to na białe, to by już lepiej wyszło, ale dobra, nie przejmujmy się tym. Mam nadzieję, że każdy zrozumiał przekaz tej budowli i chodzi w niej ogólnie o to, że subskrybujcie i dziękuję wam za te też suby. A tego ludka, co zbudowałem, też ładny, co nie? Tylko creeper go wysadził w połowie. Dobra, w 1/3. Okay. No dobra, w 1/4 zgódźmy się. Jedna noga. I ta też troszkę pokrzywdzona. No i ogólnie, patrzcie. Tutaj zbudowałem jeszcze takiego węża. Mam nadzieję, że się podoba, bo nie był taki prosty. Taka kobra. No, moim zdaniem najładniej mi zęby wyszły, ale całość też jest fajna, śmieci się. Świeci się w ciemności i ma taki tutaj ogonek. No i on się tak zawija, też nad tym troszkę pracowałem. No i została nam ostatnia atrakcja, więc ten specjal nie będzie jakiś długi. Ale moim zdaniem jedna, z którą najbardziej się męczyłem. A więc zobaczcie, co zdziałałem i w ogóle ja też zobaczę. Co takiego wielkiego. Kurde. Nie wiem, po prostu. Dobra, robiłem to z jakiegoś innego kanału. Dobra, przyznam się. O. O, fajne, co nie?
I patrzcie, tu jeszcze creeperki wybuchają. No i wstaje dzień, więc impra się kończy. Dobra, widzowie, ja tutaj jeszcze strzelam tymi fajerwerkami normalnie. Ja jeszcze biorę to. Patrzcie, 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 co to będzie. Dobra. Niu, niu, niu. Bum, bum, bum. Creepery. Juhu. Pod koniec impry. A impra jest z cześci 10 subów. To jest właśnie tak. Hua, hua, hua. Ja. Creeperki wybuchają w powietrzu. No i ja papaja, ja papaja. Co jeszcze? O, tutaj są te czarne. Ła, nia, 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 nia. A tu? Te fioletowe. A tu? Creeperki. A tu? Czerwone. Dung, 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 dung. Czerwone. A tu? Creeperki. Dobra, widzowie. Bardzo fajny odcineczek, ale no. Wstaję rano, impra się kończy, no nic. Pa. Pa, pa, bardzo pa. Fajnie było, subujcie, oglądajcie wszystkie filmy, łapkujcie, jeśli możecie. Dzwoneczek najlepiej zostawcie, żeby mieć powiadomienia o każdym filmie. No i bardzo was prosiłbym o więcej subów. Lecimy po 50, będzie ciężko, ale damy radę, widzowie. Jesteśmy silna paka, jesteśmy łapa, mamy łapy, mamy łapy. No i dawajcie, lecimy po 50. Pokazujcie kolegom wszystkim ze szkoły, koleżankom, no i żeby subowali, no. No. Rozsyłajcie dalej filmy. A my widzimy się jutro w następnym odcinku, albo po prostu w następnym odcinku. Może jeszcze dzisiaj nagram. Nie wiem. Pa!